Zgrupowanie żużlowej reprezentacji na Malcie, dzisiaj dzień drugi. I jest to doskonała okazja, żeby porozmawiać z Dominikiem Kuberą, ponieważ za nim oraz przed nim bardzo wiele i sportowych sukcesów, i też tych prywatnych, czego oczywiście gratulujemy, o tym później. Ale zaczynając o tym, co przed Tobą, Dominik, czyli sezon 2024. I można powiedzieć, że to będzie koniec takiego szklarniowego wychowania, ponieważ 15 kwietnia skończysz 25 lat i już będziesz taki, można powiedzieć, rzucony na głęboką wodę. W lidze będziesz pełnoprawnym seniorem, do tego pełnoprawny uczestnik Speedway Grand Prix. Lekki niepokój, czy jednak ekscytacja przed nowym sezonem?
No chyba bardziej to jest taka ekscytacja, można powiedzieć. Jakoś nigdy nie traktowałem tej jazdy ligowej jako zawodnik U24, jako nie wiem, formy takiego, że takie mam jeszcze fory, czy tam mogę jeszcze gorzej pojechać, tylko po prostu było to już dla mnie wkroczenie w dorosłe, dorosłego, w cudzysłowie seniora, choć ciągle czuję się młodo. Więc nie, myślę, że to nie będzie miało jakby żadnej różnicy, żadnego wpływu, no bo mam mnóstwo już objechanych okrążeń, bo w tym roku też będę miał tak naprawdę dziesięciolecie moich startów, bo to też będzie jakby 10 lat, odkąd zdałem licencję żużlową, odkąd mam to takie żużlowe nasze prawo jazdy, więc fajny rok przed nami.
No właśnie, elita i walka o Mistrzostwo Świata. Czy coś zmieniłeś w swoich przygotowaniach, rozbudowałeś team, jakieś nowe twarze się w nim pojawiły?
Tak naprawdę nie mam żadnej rewolucji. Takiej chcę się przygotować jak do każdego innego sezonu, z sprawdzonym gdzieś tam schematem i tym, co działało wcześniej, no bo myślę, że też nie ma sensu na siłę szukać nowości. Jeden nowy mechanik, dochodzi mój serdeczny kumpel Filip, więc razem będziemy działać.
Stała dzika karta, którą otrzymałeś na Speedway Grand Prix od promotorów, to dodatkowa presja. Ta presja w żużlu zawsze jest. I tak naprawdę wszyscy, kibice, dziennikarze, organizatorzy będą zadawać sobie pytanie, czy trafiła w dobre ręce, czy to były właściwe ręce i czy Dominik Kubera nie może zawieść.
Fajnie, fajnie, że tak wszyscy mówią. Ja po prostu będę starał się robić swoje i nie patrzeć na to, co mówią ludzie, co mówią dziennikarze, bo nie obchodzi mnie to tak naprawdę, więc staram się skupić na sobie i na tym, żebym sam z siebie był po prostu zadowolony i po sezonie po prostu gdzieś tam spojrzeć w lustro i powiedzieć sobie, że dałem z siebie wszystko i I na każdych zawodach wyciągnąłem maksa z tego, co mogłem i tak naprawdę tyle. No, chciałbym być zadowolony po tym sezonie.
No i właśnie, Speedway Grand Prix zostaje 6 najlepszych. Czy to będzie taki twój też jakiś indywidualny cel w przyszłym sezonie i później też może wystąpienie w kwalifikacjach do Speedway Grand Prix 2025, a może gdzieś byś chciał w SEC-u wystartować?
Tak naprawdę zobaczymy, bo nie nakładam na siebie żadnej presji, ani nie celuję tak naprawdę w żadne miejsce. Po prostu chciałbym pojechać dobre zawody, dobry turniej, każdy kolejny i wyciągać z niego wnioski, bo tak naprawdę na prawie żadnym torze jakoś dużo nie jeździłem. Dużo torów w Grand Prix będzie dla mnie totalnie nowych, więc z tego chciałbym wyciągnąć jak najwięcej lekcji, żeby zdobyć jak najwięcej tego doświadczenia z tych mistrzostw świata, bo na pewno przyda się to gdzieś na dalszą karierę, więc to będzie mój cel, żeby wyciągnąć z tego jak najwięcej wniosków. No i też zmierzyć się z tym, bo zdaję sobie sprawę, że to będą inne zawody, inne przygotowanie, dużo więcej stresu niż na zawodach ligowych, więc z tym po prostu chciałbym się zmierzyć, a jak wyjdzie, jaki będzie tego rezultat, tak naprawdę zobaczymy.
Za chwilę, no właśnie kiedy, jeżeli możesz zdradzić, Dominik Kubera będzie zupełnie innym Dominikiem, bo będzie bardzo dojrzałym Dominikiem, ponieważ za niedługo zostaniesz tatą. I czy zmienia się jakoś perspektywa, zmienia się jakoś patrzenie na ten sport, gdzieś pewien taki hamulec ręczny się w głowie zaciąga?
No póki co jeszcze nie, bo jeszcze tego jakby nie doświadczyłem. Tak naprawdę na to pytanie, bo będę mógł odpowiedzieć w przyszłym roku. Jak coś więcej <laughs> będę wiedział, będę bogatszy o nowe doświadczenia. Na razie czuję dużą, dużą ekscytację i czekam z niecierpliwością.
Podpytujesz może Bartka Zmarzlika, Szymona Woźniaka czy Macieja Janowskiego o jakieś takie porady ojcowskie? Czy może ten pierwszy czas, kiedy to dziecko się rodzi, trzeba się jakoś nim zająć?
No to normalne, że gdzieś tam rozmawiamy i tak dalej, więc każdy <laughs> mówi o swoich gdzieś tam doświadczeniach, jak to było u niego, ale zobaczymy. Każde dziecko też jest inne i przeżywa ten czas inaczej, no i ja myślę, że też będę na swój sposób to przeżywał.
Startując w Speedway Grand Prix, to też jest duże obciążenie i duże zmęczenie dla zawodnika, ponieważ tam zawsze jest ta presja, jest indywidualna, do tego są różne wyjazdy, często też bardzo dalekie. Do tego jeszcze startujesz w polskiej lidze i tak naprawdę z Motoru Lublin aż 4 was będzie startowało w cyklu Speedway Grand Prix, co może się właśnie przekładać na takie może trochę też zmęczenie tej drużyny. Czy to jest komfortowa sytuacja dla klubu?
No myślę, że prezes tutaj, Kuba, będzie miał poobgryzane paznokcie już przed każdymi zawodami.
Ale tak naprawdę zobaczymy. No, ten sezon tak naprawdę jest jedną dużą niewiadomą, bo w ekstraligowe szanse co roku jest ta liga coraz mocniejsza, coraz bardziej wyrównana, coraz więcej szczegółów decyduje. I tak naprawdę zobaczymy, jak to będzie. No faktycznie będziemy w czwórkę jeździć w jednym zespole i walczyć o Mistrzostwo Świata. No, myślę, że to będzie taki motor napędowy tego wszystkiego, bo będziemy rywalizować ze sobą w Grand Prix, a następnego dnia spotykać się i razem walczyć o jak najlepszy wynik dla drużyny, więc myślę, że to gdzieś tam może nas pozytywnie oczywiście nakręcać do przodu.
A co ze swoim zdrowiem? Bo wielu się zastanawia, czy to już jest przeszłość, czy już ona nie daje o sobie znać ta kontuzja z zeszłego roku, no też bardzo poważna.
No myślę, że najpoważniejsza, jaka do tej pory była i mam nadzieję, że już ostatnia, ale wszystko jest w porządku. Ćwiczę, trenuję i nic nie doskwiera, więc to jest najważniejsze.
Kiedyś, tak dokładnie w 2007 roku, Robert Kubica napisał piękną historię, ponieważ podczas Grand Prix Kanady w Montrealu miał koszmarny wypadek, ale wrócił na ten sam tor rok później i triumfował. A historia, pamiętaj, lubi się powtarzać. Czy w takim razie możemy się spodziewać, że Dominik Kubera będzie triumfatorem na PGE Narodowym podczas rundy Grand Prix?
No, po to jeździmy na żużlu, żeby wygrywać i każdy sportowiec chce absolutnie jeździć jak najlepiej i wygrywać. Każdego zawodnika marzeniem jest wygrać na przepięknym stadionie, jaki jest nasz polski narodowy.
No i do tego byłbyś też, pamiętaj, byłbyś pierwszy. I czy to jest realne?
Ale to tutaj jest jeszcze 16 czy 15 innych, którzy chcą zrobić to samo, więc to są zawody jednodniowe na jednodniowym torze. Ja tak naprawdę nie mam żadnego doświadczenia z torami jednodniowymi, bo tego epizodu w Warszawie treningowego nawet nie będę zaliczał, bo dużo wniosków z niego nie wyciągnę. Więc to będzie tak naprawdę nowe starcie i mnóstwo, mnóstwo pytań, które chciałbym zadać, a nie mam na nie odpowiedzi, więc okej, no chcemy przejechać kolejne zawody.
Też dużo nowości w tym roku, jeżeli chodzi o cykl Speedway Grand Prix. Punktowana czasówka z finałowym wyścigiem. Czy to jest dobry pomysł? Tak troszkę to jest na wzór Formuły 1, można powiedzieć.
No, tutaj mam takie jakby mieszane uczucia odnośnie tego, ale uważam, że trzeba dać temu pomysłowi po prostu szansę i zobaczymy, jak to wyjdzie w cudzysłowie w praniu i jak to się spisze i tyle.
W tym roku przed reprezentacją żużlową, reprezentacją Polski, drużynowe Mistrzostwa Europy oraz Speedway of Nations. Pamiętajmy, że Polakom jeszcze nie udało się w tych zawodach triumfować, więc będą to bardzo ważne zawody też na pewno dla Rafała Dobruckiego. W tych pierwszych rozgrywkach, czyli drużynowych Mistrzostwach Europy, może wystartować tylko jeden stały uczestnik Speedway Grand Prix. Z kolei w SON to jest trzech zawodników. Załapać się do drużyny to zadanie no, ekstremalnie trudne w takim przypadku. I do tego jeszcze pojechać w Manchesterze i wygrać, zapisując się w historii. Czy to jest też marzenie, czy to jest realne, czy też nie rozpatrujesz tego w tych kategoriach?
Ja w ogóle o tym nie myślę tak naprawdę. Sezon tak naprawdę wszystko pokaże, tak jakby zweryfikuje też, w którym jesteśmy miejscu, nad czym musimy popracować i w jakiej dyspozycji będziemy. A tutaj myślę, że w Speedway of Nation będzie musiał, to wiadomo, że to jest wszystko jakby w rękach trenera, ale pojadą ci zawodnicy, którzy są w danym momencie najlepiej dysponowani i tutaj nie ma znaczenia, kto to pojedzie tak naprawdę, tylko chodzi o dyspozycję, o to, żeby te punkty dowozić przy tej innej punktacji niż w innych zawodach, więc zobaczymy. Wszystko pokaże sezon, to w jakiej będziemy dyspozycji, jak będziemy jeździć i tyle.
Ale też bardzo ważni są w tym sporcie kibice. No i właśnie dzisiaj kibice dostali możliwość, aby zadać Ci pytania. Mamy miłe słowa dla Ciebie od użytkownika Jacek Rumi, a ja zamiast pytać przekażę swoje życzenia. Życzę Ci, żebyś pokazał w cyklu Speedway Grand Prix, że jesteś zawodnikiem na miarę światowego poziomu, bo uważam, że na takie miano zasługujesz.
O, bardzo, bardzo mi miło, dziękuję.
Również Karol Krzemiński pyta, czy chciałbyś wrócić do Leszna?
No, mieszkam w Lesznie, <laughs> więc tak naprawdę cały czas blisko, jak to z Osiecznej do Leszna bardzo bliziutko i teraz w Lesznie, więc cały czas tam jestem, można powiedzieć.
Teraz z Instagrama. Z kolei użytkownik Krystek to ja pyta, czy podoba Ci się na Malcie?
Zdecydowanie. Malta bardzo fajna wyspa, zielona, ciepła, jak widać, mamy słoneczko, jesteśmy na krótki rękaw, więc świetne warunki do treningu i jest super.
Z kolei Wiktoria Doktor 3 pyta, czy zdarza Ci się, że kojarzysz swoich fanów? Masz takich kibiców, którzy jeżdżą za Tobą tak naprawdę po wszystkich stadionach i już tak gdzieś tam ich widzisz i o, Ciebie już kojarzę.
<laughs> Tak, zdecydowanie, no bo gdzieś tam widujemy się na zawodach, często kibice gdzieś mają jakieś moje t-shirty i gadżety, więc to jest zawsze bardzo miłe i oczywiście, że tak, że gdzieś tam po trybunach znajome twarze się widuje co jakiś czas, więc tak.
Było również pytanie, z którego się śmiałeś, które Ci czytałam przed naszą rozmową, o to, czy nadal lubisz pyry z sosem. Czy to jest prawda?
No teraz może już mniej, ale <laughs> jak byłem młodszy, to zdecydowanie to było taki must have każdego obiadu tam.
Tak, to był Patryk Kośmider, teraz widzę. I ostatnie pytanie, bardzo fajne pytania swoją drogą. Jak się czujesz z tym, że będziesz jeździć jako senior, a nie jako żużlowiec na U24? Pyta Wrona 7910.
Tak naprawdę żadna różnica dla mnie, bo jakby tego roku U24, czy tego czasu, jakby gdy byłem tym zawodnikiem U24, to totalnie nie brałem pod uwagę. Dla mnie to była po prostu jazda jako senior, jako podstawowy zawodnik drużyny i tyle, więc jakby nie wiem, w przygotowaniu, w moim mentalu i myśleniu o tym, jak to będzie wszystko wyglądać, totalnie tej rzeczy jakby nie ma, no bo ciągle jakby idziemy do przodu, jesteśmy coraz, coraz starsi i coraz więcej doświadczenia z tego wyciągamy.
A zmęczony po dzisiejszym treningu?
Nie, nie, jest bardzo sympatycznie, choć nie ukrywam, że mała drzemka by się przydała. <laughs>
No to mam dla Ciebie złą wiadomość, bo idziemy na kolejny trening. Dziękuję bardzo, Dominik.
Wiem, zdaję sobie z tego sprawę, dzięki.